I gdyby nie planszówki, pewnie nigdy byśmy się nie spotkali. Stwierdziłem, że o grach planszowych warto porozmawiać.
Piotrek nie boi się pokazywać gier słabszych i przestrzega nas przed nimi.
Fajne jest życie, planszówki również. Cześć, mam na imię Piotrek i z ramienia Game Trolla będę prowadził dla Was wideo recenzje, które roboczo nazwaliśmy Game Troll T V. Chcielibyśmy, wy i ja, żeby gry planszowe trafiały do e, publicznej świadomości. Możemy być ze sobą, możemy ze sobą rozmawiać, możemy ze sobą w jakikolwiek sposób nawiązać kontakt, którego zazwyczaj byśmy nie, no, nie nawiązali. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, która pewnie cementuje pewien związek między ludźmi, którzy do niej siadają. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy i nie myślałem, że aż tyle czasu będę to robił.
Ho, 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 czy jak to się robi? Tusza wiem, że nie ta. Naprawdę cały ogrom pracy, ale tak naprawdę nie to wszystko było dla ludzi, którzy mnie subskrybują, oglądają, zachęcają, lajkują, dislajkują, hejtują, cokolwiek by było. Naprawdę wszystkim tym ludziom naprawdę zawdzięczam swój warsztat i to, jak wygląda dzisiaj kanał. Chciałbym, żeby ta scena ludzi, którzy zajmują się nagrywaniem recenzji z planszówek, wyglądała kiedyś choć w przybliżonym schemacie, co ludzi, którzy nagrywają recenzje gier komputerowych. A, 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 ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Hamuj, ta, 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 ta.
Już.
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Chcielibyśmy Ci za to bardzo podziękować. Nie tylko za to, że stworzyłeś Game Troll T V, ale za to, że stworzyłeś e, podstawy, dlatego żebyśmy tu dzisiaj wszyscy byli razem.
Nie wiem, czy wiesz, ale jesteś pierwszym recenzentem gier planszowych, którego oglądałem na YouTube.
Od pięciu już lat swoją ciężką pracą promujesz i popularyzujesz hobby, które między innymi dzięki Tobie pokochałem.
Niezły rok Ci się trafił, ślub i pięciolecie Game Troll T V.
Mam z kim gadać, mam z kim grać, mogę rozwijać swoje zainteresowania. To rzeczywiście daje bardzo dużo.
Piotrek, żebyś miał tyle samo pozytywnej energii, co do tej pory.
Żeby się dalej wszystko rozwijało i żeby to wszystko rosło i szło w takim kierunku, w, jak, w takim kierunku, w jakim sobie zaplanujesz, zamarzysz, żebyśmy Ciebie oglądali przez kolejnych pięć lat.
Życzę Ci kolejnych pięciu lat, życzę Ci kolejnych setek zrecenzowanych gier, żeby nie zabrakło Ci werwy, nie, nie zabrakło Ci pomysłów, nie zabrakło Ci chęci, nie zabrakło Ci trzech trolli. Keep up the good work, po prostu.
Cieszymy się, że jesteśmy częścią tego, co udało Ci się stworzyć.
Wierzę, że z naszą pomocą będziesz w stanie rozwinąć swój kanał w jeden z najpopularniejszych w polskim internecie.
W pewnym sensie Game Troll T V również wpłynęło na taki rozwój mnie jako osoby.
Obyśmy za dziesięć lat mogli spotkać się w Twojej willi kupionej za przychody z reklam i mogli nakręcić specjalny odcinek Trzech Trolli na piętnastolecie kanału.
Ja e, wojuję przez bardzo, bardzo długi czas o to, żeby to, czym się zajmuję, nazywać już pracą. Cieszę się, że to robię. Może e, za jakiś czas będę mógł się zajmować tylko tym. Dzięki Wam za te pięć lat, które mogłem z Wami spędzić.
Powodzenia w dalszej działalności kanału, łobuzie mały. To nie, Piotrek, nie nazwałam cię małym łobuzem, to było do Mai.